Psalm trzydziesty szósty. Przewodnikowi chóru od Dawida, sługi pańskiego. Występek bezbożnego mówi we wnętrzu serca mego, nie ma bojaźni Bożej przed oczyma jego. Ono pochlebia mu we własnych oczach jego osiągnąć nieprawość swoją, wykonać nienawiść. Słowami ust jego są przestępstwo i obłuda, przestał być rozsądnym, by czynić dobrze. Przestępstwo knuje na łożu swoim, staje na drodze, która nie jest dobra. Zła się nie brzydzi. Panie, dobroć Twoja sięga nieba, a wierność Twoja aż po obłoki. Sprawiedliwość Twoja jest jako góry, Boże, sądy Twoje jako głębokość wielka. Ludzi i trzody wybawiasz Ty, Panie. Jak kosztowna dobroć Twoja, o Boże, że synowie ludzcy znajdują schronienie w cieniu skrzydeł Twoich. Będą nasyceni hojnymi darami domu Twego, a strumieniem rozkoszy Twojej napoisz ich. Albowiem u Ciebie jest źródło żywota, a w światłości Twojej ujrzymy światłość. Niech dobroć Twoja trwa nad tymi, co Ciebie znają, a sprawiedliwość Twa nad szczerymi sercem. Niech noga pysznych mnie nie dosięgnie, a ręka bezbożnych niech mnie nie przepędzi. Tam upadli, którzy czynili przestępstwo, zostali obaleni i nie mogli powstać.